Mamy minus 3 stopnie. W sobotę przyjechaliśmy na okonie. Parę rzutów wykonałem. Mam tu okonia, łowię na 14 metrach. No, zameldował się ładnie. No, rośnie. Zobaczymy, co to jest za ryba. O, jaki ładny polski okonek. Pod 25. Ale ładnie łyknął. Ale nadziabnięte mocno. Oddawaj przynętę, kolego. O, taki pasiaczek. Chrup do wody rośnie.